Witajcie, witajcie, hola, hola, z tej strony Beata, Hiszpania od Kuchni się kłania. Dzisiaj przychodzę do Was z taką propozycją surówki, sałatki bardzo pysznej z selera i nie tylko. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jakie jeszcze tutaj są składniki, zostań na filmiku. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze, za subskrypcję. Pozdrawiam wszystkie nowe osoby na moim kanale, jest mi niezmiernie miło. No i zapraszam do mojej hiszpańskiej kuchni. Więc moi kochani, na super suróweczkę z startego korzenia seleru będziemy potrzebować. Ja tutaj sobie starłam już na grubych oczkach tarki mniej więcej pół kilograma. Pół kilograma selera. Ta surówka jest przepyszna, zawsze dobre wrażenie robi, wszystkim smakuje. Jest zdrowa, nie zawiera dużo kalorii, poprawia nam trawienie, więc na te jeszcze imprezy jest najlepsza. Tutaj mam dwa jabłka starte też na grubej tarce. Ja je starłam wraz ze skórką i proponuję, ja na przykład tak robię, moczę sobie mniej więcej 15 minut wszystkie owoce, warzywa, które chcę później spożywać wraz ze skórką w wodzie z sodą oczyszczoną. W taki sposób możemy po prostu zlikwidować, zniwelować zanieczyszczenia i oczywiście również pestycydy i jakieś tam ciężkie metale. Słuchajcie, teraz zalewam. Mam tutaj wyciśnięty sok z pół cytryny. To jest oczywiście po to, żeby nam nic tutaj nie zczerniało, żeby to wszystko było w miarę właśnie w takim naturalnym kolorze, bo wiadomo, oksydacja, prawda, sprawia, że nam się mogą po prostu te jabłka i seler zrobić ciemniejsze, a nie o to chodzi. I teraz, moi drodzy, dodaję. Mam tutaj pokrojonych, nie zmielonych, tylko pokrojonych, bo chcę, żeby ta tekstura była taka, wiecie, zauważalna. Ja mam tutaj 8 orzechów włoskich. To w zależności też jakiej wielkości, w zależności od smaku, może być 8, 10, jak lubicie. I tutaj mam, po hiszpańsku to się nazywa orejones de albaricoque. Po polsku po prostu suszone morele. Też są tak po prostu fajnie pokrojone, nie za drobno, ale też nie za duże. No i za chwileczkę po wymieszaniu dokładnym sobie jeszcze to doprawimy.
No i teraz dodam jeszcze jedno opakowanie standardowe, mniej więcej 110 gram jogurtu greckiego naturalnego, niesłodzonego. Dodamy sobie łyżkę majonezu, no też ulubiony majonez, jaki lubicie, 1 stołowa łyżka. Doprawimy, moi drodzy, według uznania solą, tak, ile każdy tam tej soli używa. My używamy mało w domu, ale troszkę soli himalajskiej tutaj doprawię. I opcjonalnie, jeżeli ktoś lubi, można dodać kardamonu. On też doda taki fajny smak świeżości, więc ja sobie dodaję. I teraz jeszcze raz wszystko dokładnie zamieszamy. No i suróweczka gotowa, jeszcze wystarczy przyozdobić. Ja tutaj, ponieważ lubię, żeby było kolorowo, dam tutaj w kształcie takiego drzewka pietruszkę, natkę pietruszki i tutaj kilka na pół przeciętych pomidorków cherry. Będą tak wyglądać też świątecznie. Także moi drodzy, dziękuję za uwagę. Jeśli podobała Ci się ta propozycja, zostaw komentarz, łapkę do góry, subskrybuj i widzimy się w następnych filmikach. Do zobaczenia. Ciao!